Dziennik Ustaw Rzeczypospolitej Polskiej Warszawa, dnia 24 czerwca 2025 roku. Po 821 Obwieszczenie Ministra Zdrowia punkt 1 z dnia 9 czerwca 2025 roku w sprawie ogłoszenia jednolitego tekstu rozporządzenia Ministra Zdrowia w sprawie rodzaju i zakresu świadczeń zapobiegawczych, diagnostycznych, leczniczych i rehabilitacyjnych udzielanych przez pielęgniarkę albo położną samodzielnie bez zlecenia lekarskiego punkt 1 na podstawie artykułu 16 ustawy 3 ustawy z dnia 20 lipca 2000 roku o ogłaszaniu aktów normatywnych i niektórych innych aktów prawnych Dziennik Ustaw z 2019 roku. Pozycja punkt 1 ogłasza się w załączniku do niniejszego obwieszczenia jednolity tekst rozporządzenia Ministra Zdrowia z dnia 28 lutego 2017 roku w sprawie rodzaju i zakresu świadczeń zapobiegawczych, diagnostycznych, leczniczych i rehabilitacyjnych udzielanych przez pielęgniarkę albo położną samodzielnie bez zlecenia lekarskiego Dziennik Ustaw pozycja punkt 7 z uwzględnieniem zmian wprowadzonych rozporządzeniem Ministra Zdrowia z dnia 2 lipca 2024 roku zmieniającym rozporządzenie w sprawie rodzaju i zakresu świadczeń zapobiegawczych, diagnostycznych, leczniczych i rehabilitacyjnych udzielanych przez pielęgniarkę albo położną samodzielnie bez zlecenia lekarskiego Dziennik Ustaw pozycja punkt 8. Punkt 2. Podany w załączniku do niniejszego obwieszczenia tekst jednolity rozporządzenia nie obejmuje paragraf rozporządzenia Ministra Zdrowia z dnia 2 lipca 2024 roku zmieniającego rozporządzenie w sprawie rodzaju i zakresu świadczeń zapobiegawczych, diagnostycznych, leczniczych i rehabilitacyjnych udzielanych przez pielęgniarkę albo położną samodzielnie bez zlecenia lekarskiego Dziennik Ustaw pozycja punkt 8, który stanowi paragraf punkt 2 rozporządzenie wchodzi w życie z dniem następującym po dniu ogłoszenia. Minister Zdrowia. Konieczny punkt 1. Minister Zdrowia kieruje działem administracji rządowej myślnik zdrowie na podstawie paragraf 1 ustawy 2 rozporządzenia Prezesa Rady Ministrów z dnia 18 grudnia 2023 roku w sprawie szczegółowego zakresu działania Ministra Zdrowia Dziennik Ustaw pozycja punkt 4. Dziennik Ustaw myślnik 2 myślnik rozporządzenie Ministra Zdrowia punkt 1 z dnia 28 lutego 2017 roku. Po 821 załącznik do obwieszczenia Ministra Zdrowia z dnia 9 czerwca 2025 roku. Dziennik Ustaw pozycja punkt 1 w sprawie rodzaju i zakresu świadczeń zapobiegawczych, diagnostycznych, leczniczych i rehabilitacyjnych udzielanych przez pielęgniarkę albo położną samodzielnie bez zlecenia lekarskiego na podstawie artykułu 6 ustawy z dnia 15 lipca 2011 roku o zawodach pielęgniarki i położnej Dziennik Ustaw z 2024 roku. Pozycja 854 i 1897 oraz 2025 roku. Pozycja 619 i punkt 7 zarządza się, co następuje. Paragraf punkt 1 rozporządzenie określa. Punkt 1 rodzaj i zakres świadczeń zapobiegawczych, diagnostycznych, leczniczych i rehabilitacyjnych, które mogą być udzielane samodzielnie bez zlecenia lekarskiego przez pielęgniarkę i położną. Punkt 2 wykaz produktów leczniczych oraz środków pomocniczych, do stosowania których są uprawnione pielęgniarki i położne samodzielnie bez zlecenia lekarskiego. Punkt 3 rodzaje materiałów, które mogą być pobierane przez pielęgniarkę i położną do celów diagnostycznych samodzielnie bez zlecenia lekarskiego.
Punkt czwarty rodzaj i zakres medycznych czynności ratunkowych wykonywanych przez pielęgniarkę. Punkt piąty wykaz badań diagnostycznych do samodzielnego przeprowadzania przez pielęgniarkę i położną. Paragraf punkt drugi pielęgniarka lub położna może udzielać samodzielnie bez zlecenia lekarskiego świadczeń zapobiegawczych, diagnostycznych, leczniczych i rehabilitacyjnych, zgodnie z posiadaną wiedzą i umiejętnościami nabytymi po ukończeniu szkoły pielęgniarskiej lub szkoły położnych, z uwzględnieniem paragraf 3 i paragraf punkt 7 paragraf punkt 3 pielęgniarka jest uprawniona do wykonywania samodzielnie bez zlecenia lekarskiego. Punkt pierwszy świadczeń zapobiegawczych obejmujących a psychoedukację pacjentów z zaburzeniami psychicznymi i uzależnieniami oraz ich rodzin, jeżeli ukończyła kurs specjalistyczny w tym zakresie lub kurs kwalifikacyjny w dziedzinie pielęgniarstwa psychiatrycznego, lub posiada tytuł specjalisty w dziedzinie pielęgniarstwa psychiatrycznego, lub posiada tytuł magistra pielęgniarstwa. Prowadzenie edukacji osób chorych na cukrzycę i ich rodzin, jeżeli ukończyła kurs specjalistyczny lub kurs kwalifikacyjny lub posiada tytuł specjalisty w dziedzinie pielęgniarstwa, jeżeli program kursu lub specjalizacji obejmie treści kształcenia z tego zakresu, lub posiada tytuł magistra pielęgniarstwa. Punkt drugi świadczeń diagnostycznych obejmujących a wykonywanie badania fizykalnego, jeżeli ukończyła kurs specjalistyczny lub posiada tytuł specjalisty w dziedzinie pielęgniarstwa uzyskany po 2001 roku, lub ukończyła studia pierwszego stopnia na kierunku pielęgniarstwo, które rozpoczęły się w roku akademickim, lub posiada zaświadczenie o ukończeniu kursu z zakresu badania fizykalnego Advanced Physical Assessment. Wykonywanie standardowego, spoczynkowego badania elektrokardiograficznego i rozpoznanie cech elektrokardiograficznych stanów chorobowych w stanach nagłego zagrożenia zdrowotnego, jeżeli ukończyła kurs specjalistyczny w tym zakresie. Wykonywanie gazometrii z krwi tętniczej pobranej przez kaniulę założoną uprzednio przez lekarza w stanach nagłego zagrożenia zdrowotnego, jeżeli ukończyła kurs kwalifikacyjny lub posiada tytuł specjalisty w dziedzinie pielęgniarstwa, jeżeli program kursu lub specjalizacji obejmowały treści kształcenia z tego zakresu. Ocenę i monitorowanie poziomu znieczulenia pacjenta oraz poziomu zwiotczenia w trakcie znieczulenia ogólnego, jeżeli ukończyła kurs kwalifikacyjny w dziedzinie pielęgniarstwa anestezjologicznego i intensywnej opieki lub posiada tytuł specjalisty w dziedzinie pielęgniarstwa anestezjologicznego i intensywnej opieki. Punkt pierwszy na dzień ogłoszenia obwieszczenia w Dzienniku Ustaw Rzeczypospolitej Polskiej działem administracji rządowej myślnik zdrowie kieruje Minister Zdrowia. Na podstawie paragraf 1 ustawy 2 rozporządzenia Prezesa Rady Ministrów z dnia 18 grudnia 2023 roku. W sprawie szczegółowego zakresu działania Ministra Zdrowia Dziennik Ustaw pozycja punkt 4. Dziennik Ustaw punkt 3 świadczeń leczniczych obejmujących myślnik 3 myślnik POS 821. A dobór sposobów leczenia ran. Jeżeli ukończyła kurs specjalistyczny lub kurs kwalifikacyjny lub posiada tytuł specjalisty w dziedzinie pielęgniarstwa, jeżeli program kursu lub specjalizacji obejmowały treści kształcenia z tego zakresu lub posiada tytuł magistra pielęgniarstwa. Doraźną modyfikację dawki leczniczej produktu leczniczego przeciwbólowego i produktów leczniczych stosowanych w celu łagodzenia bólu u osób objętych opieką paliatywną, jeżeli ukończyła kurs specjalistyczny lub kurs kwalifikacyjny lub posiada tytuł specjalisty w dziedzinie pielęgniarstwa, jeżeli program kursu lub specjalizacji obejmowały treści kształcenia z tego zakresu.
Przygotowanie pacjenta leczonego metodami ciągła ambulatoryjna dializa otrzewnowa CADO, automatyczna dializa otrzewnowa ADO i hemodializa oraz hiperalimentacja oraz jego rodziny myślnik do współudziału w prowadzonym leczeniu. Jeżeli ukończyła kurs specjalistyczny lub kurs kwalifikacyjny lub posiada tytuł specjalisty w dziedzinie pielęgniarstwa. Jeżeli program kursu lub specjalizacji obejmował treści kształcenia z tego zamyślnika lub posiada tytuł magistra pielęgniarstwa. Wykonywanie intubacji dotchawiczej w stanach nagłego zagrożenia zdrowotnego. Jeżeli ukończyła kurs kwalifikacyjny lub posiada tytuł specjalisty w dziedzinie pielęgniarstwa. Jeżeli program kursu lub specjalizacji obejmował treści kształcenia z tego zakresu. A podawanie produktów krwiopochłonnych, rekombinowanych koncentratów czynników krzepnięcia oraz desmopresyny w stanach nagłego zagrożenia zdrowotnego. Punkt czwarty świadczeń rehabilitacyjnych obejmujących rehabilitację pacjentów z zaburzeniami psychicznymi. Jeżeli ukończyła kurs specjalistyczny w tym zakresie lub kurs kwalifikacyjny w dziedzinie pielęgniarstwa psychiatrycznego lub posiada tytuł specjalisty w dziedzinie pielęgniarstwa. Jeżeli program kursu lub specjalizacji obejmowały treści kształcenia z tego zakresu lub posiada tytuł magistra pielęgniarstwa. Paragraf punkt czwarty pielęgniarka systemu w rozumieniu artykułu 3 punktu 6 ustawy z dnia 8 września 2006 roku o Państwowym Ratownictwie Medycznym Dziennik Ustaw z 2025 roku. Pozycja 91 i punkt 7 jest uprawniona do wykonywania samodzielnie bez zlecenia lekarskiego medycznych czynności ratunkowych obejmujących punkt pierwszy ocenę stanu pacjenta, punkt drugi układanie pacjenta w pozycji właściwej dla stanu pacjenta lub odniesionych obrażeń, punkt trzeci podjęcie i prowadzenie podstawowej i zaawansowanej resuscytacji krążenia myślnik oddechowej zgodnie z aktualną wiedzą medyczną, punkt czwarty bezprzyrządowe przywracanie drożności dróg oddechowych, punkt piąty przyrządowe przywracanie i zabezpieczanie drożności dróg oddechowych z zastosowaniem w szczególności a rurki ustno-myślnik gardłowej, rurki nosowo-myślnik gardłowej, przyrządów nadgłośniowych, konikopunkcji, jeżeli ukończyła kurs specjalistyczny lub kurs kwalifikacyjny lub posiada tytuł specjalisty w dziedzinie pielęgniarstwa, jeżeli program kursu lub specjalizacji obejmowały treści kształcenia z tego zakresu. Punkt szósty odsysanie dróg oddechowych. Punkt siódmy podjęcie tlenoterapii czynnej lub wspomagania oddechu lub sztucznej wentylacji płuc metodami bezprzyrządowymi i przyrządowymi z użyciem tlenu lub powietrza, w tym z użyciem respiratora. Punkt ósmy wykonywanie intubacji dotchawiczej lub prowadzenie wentylacji nieinwazyjnej w nagłym zatrzymaniu krążenia. Punkt dziewiąty wykonywanie defibrylacji manualnej na podstawie EKG lub zapisu kardiomonitora. Punkt 10 wykonywanie defibrylacji zautomatyzowanej. Punkt pierwszy wykonywanie przezskórnej elektrostymulacji serca w bradyarytmiach w przypadku pacjentów niestabilnych hemodynamicznie. Punkt drugi wykonywanie kardiowersji w tachyarytmiach w przypadku pacjentów niestabilnych hemodynamicznie. Dziennik Ustaw. Punkt trzeci wykonywanie i ocena zapisu EKG. Punkt czwarty monitorowanie czynności układu oddechowego. Myślnik 4 myślnik POS.
821 punkt 5 Monitorowanie czynności układu krążenia metodami nieinwazyjnymi. Punkt 6 Wykonywanie kaniulacji żył obwodowych oraz żyły szyjnej zewnętrznej. Punkt 7 punkt 2 Wykonywanie dojścia doszpikowego przy użyciu gotowego zestawu oraz podawanie produktów leczniczych drogą doszpikową. Jeżeli ukończyła kurs specjalistyczny lub kurs kwalifikacyjny lub posiada tytuł specjalisty w dziedzinie pielęgniarstwa. Jeżeli program kursu lub specjalizacji obejmował treści kształcenia z tego zakresu. Punkt 8 uchylony. Punkt 3 punkt 9 Odbarczenie odmy prężnej drogą nakłucia jamy opłucnowej. Jeżeli ukończyła kurs specjalistyczny lub kurs kwalifikacyjny lub posiada tytuł specjalisty w dziedzinie pielęgniarstwa. Jeżeli program kursu lub specjalizacji obejmował treści kształcenia z tego zakresu. Punkt 20 Oznaczanie parametrów krytycznych z użyciem dostępnego sprzętu. Punkt 1 Opatrywanie ran. Punkt 2 Tamowanie krwawień zewnętrznych. Punkt 3 Unieruchamianie złamań, zwichnięć i skręceń. Punkt 4 Unieruchamianie kręgosłupa ze szczególnym uwzględnieniem odcinka szyjnego. Punkt 5 Przyjęcie porodu. Punkt 6 Wykonywanie segregacji medycznej pierwotnej i wtórnej. Punkt 7 Przygotowanie pacjenta do transportu i opieka medyczna podczas transportu. Punkt 8 Wykonywanie pomiaru temperatury głębokiej. Punkt 9 Podawanie pacjentowi produktów leczniczych zamieszczonych w wykazie stanowiącym załącznik 1 do rozporządzenia. Podawanie produktów krwiopochłonnych, rekombinowanych koncentratów czynników krzepnięcia oraz desmopresyny w stanach nagłego zagrożenia zdrowotnego. Punkt 1 punkt 4 Pobieranie materiału z górnych dróg oddechowych od pacjenta oraz wykonywanie testów antygenowych na obecność wirusów. Punkt 2 punkt 4 Wykonywanie badania ust według protokołów ratunkowych, jeżeli ukończyła kurs dokształcający z ust dla pielęgniarki systemu. Paragraf punkt 5 Pielęgniarka zatrudniona lub pełniąca służbę w podmiotach, o których mowa w artykułu 4 ustawy 1 punktu 3 i 7 ustawy z dnia 15 kwietnia 2011 roku o działalności leczniczej Dziennik Ustaw z 2025 roku. Pozycja 620 i punkt 7 jest uprawniona do wykonywania samomyślnie bez zlecenia lekarskiego świadczeń zdrowotnych w zakresie, o którym mowa w paragraf. Jeżeli ukończyła kurs kwalifikacyjny lub posiada tytuł specjalisty w dziedzinie pielęgniarstwa ratunkowego lub pielęgniarstwa anestezjologicznego i intensywnej opieki lub pielęgniarstwa kardiologicznego lub pielęgniarstwa chirurgicznego. Paragraf punkt 6 punkt 1 Pielęgniarka zatrudniona lub pełniąca służbę w podmiotach leczniczych będących jednostkami budżetowymi, dla których podmiotem tworzącym jest Minister Obrony Narodowej i jednostkami wojskowymi jest uprawniona do wykonywania samodzielnie bez zlecenia lekarskiego świadczeń zapobiegawczych i leczniczych obejmujących: punkt 1 wykonanie konikotomii, punkt 2 wykonanie intubacji dotchawicznej w laryngoskopii bezpośredniej przez usta lub przez nos, z użyciem lub bez użycia środków zwiotczających oraz prowadzenie wentylacji zastępczej w zależności od wskazań terapeutycznych, punkt 3 wykonanie drobnych zabiegów chirurgicznych, punkt 2 w brzmieniu ustalonym przez paragraf 1 punktu 1 lit. A rozporządzenia Ministra Zdrowia z dnia 2 lipca 2024 roku, zmieniającego rozporządzenie w sprawie rodzaju i zakresu świadczeń zapobiegawczych, diagnostycznych, leczniczych i rehabilitacyjnych udzielanych przez pielęgniarkę albo położną samodzielnie bez zlecenia lekarskiego Dziennik Ustaw pozycja punkt 8, które weszło w życie z dniem 5 lipca 2024 roku. Punkt 3 przez paragraf 1 punktu 1 lit.
Do rozporządzenia, o którym mowa w odnośniku punkt 2 punkt 4 dodany przez paragraf 1 punktu 1 lit. Rozporządzenia, o którym mowa w odnośniku punkt 2 Dziennik Ustaw punkt 4 wykonanie fasciotomii ratunkowej, punkt 5 wykonanie blokady obwodowej nerwów kończyn, punkt 6 wykonanie badania usg u pacjenta urazowego, myślnik 5 myślnik POS. 821 punkt 7 odbarczenie tamponady osierdzia u pacjenta urazowego, punkt 8 wykonanie drenażu jamy opłucnowej ze wskazań życiowych, punkt 9 tamowanie krwotoków z użyciem środków hemostatycznych oraz opasek zaciskowych, punkt 10 płukanie żołądka, zabezpieczenie drożności dróg oddechowych, punkt 1 podawanie krwi, składników krwi, preparatów krwiozastępczych pacjentom z objawami wstrząsu hipowolemicznego, jeżeli ukończyła szkolenie tego zakresu. Punkt 2 ocenę prezentowanych przez pacjenta symptomów zaburzeń zachowania lub zaburzeń psychicznych ze szczególnym uwzględnieniem symptomów reakcji na ciężki stres, zaburzenia nerwicowe związane ze stresem w związku z procesem diagnostyczno-leczniczym. Punkt 3 podejmowanie czynności w ramach osłony epidemiologicznej i epizootycznej stanów osobowych wojsk oraz w zakresie medycznej ochrony przed czynnikami chemicznymi, biologicznymi, radiologicznymi, nuklearnymi chemical, biological, radiological, nuclear myślnik według obowiązujących instrukcji i standardów. Punkt 4. Podawanie produktów leczniczych oznaczonych symbolem OC, wyrobów medycznych i wyposażenia wyrobów medycznych, wydawanych bezpłatnie na podstawie artykułu w ustawy 4 ustawy z dnia 21 listopada 1967 roku o powszechnym obowiązku obrony Rzeczypospolitej Polskiej Dziennik Ustaw z 2021 roku. Pozycja 372 i punkt 8 punkt 5. Leków w autostrzykawkach stanowiących indywidualne wyposażenie żołnierza oraz produktów leczniczych zamieszczonych w wykazie stanowiącym załącznik 2 do rozporządzenia. Punkt 2 przepis ustawy 1 stosuje się pod warunkiem ukończenia przez pielęgniarkę kursów dokształcających wojskowo-myślnik medycznych przeznaczonych dla żołnierzy zawodowych oraz pracowników cywilnych resortu obrony narodowej oraz szkolenia w przypadku wykonywania świadczeń zdrowotnych, o których mowa w ustawie 1 punkt 1 punkt 3 świadczenia zdrowotne, o których mowa w ustawie, realizowane są w warunkach sytuacji kryzysowych i przy zabezpieczeniu medycznym działań jednostek podległych ministrowi obrony narodowej. Punkt 4. Pielęgniarka może nie podjąć lub odstąpić od wykonania świadczeń zdrowotnych, o których mowa w ustawie, w przypadku punkt 1 rozerwania ciała, dekapitacji, punkt 2 rozległego zniszczenia czaszki i mózgu, masywnego urazu uniemożliwiającego prowadzenie resuscytacji krążeniowo-myślnik oddechowej, punkt 3 oznak rozkładu gnilnego ciała lub starzenia pośmiertnego, zmęglenia, asystolii utrzymującej się powyżej 30 minut po myślnik mimo prowadzenia resuscytacji krążeniowo-myślnik oddechowej wszystkimi metodami przyrządowymi i bezprzyrządowymi, przy szerokich, niereagujących na światło źrenicach. Paragraf punkt 7 Położna jest uprawniona do wykonywania samodzielnie bez zlecenia lekarskiego, punkt 1 świadczeń diagnostycznych obejmujących a wykonywanie badania fizykalnego, jeżeli ukończyła kurs specjalistyczny lub posiada tytuł specjalisty w dziedzinie pielęgniarstwa uzyskany po 2001 roku.
Lub posiada dyplom ukończenia studiów pierwszego stopnia na kierunku położnictwo, które rozpoczęły się w roku akademickim, lub posiada zaświadczenie o ukończeniu kursu z zakresu badania fizykalnego Advanced Physical Assessment. Wykonywanie standardowego, spoczynkowego badania elektrokardiograficznego i rozpoznanie cech elektrokardiograficznych stanów chorobowych w stanach nagłego zagrożenia zdrowotnego, jeżeli ukończyła kurs specjalistyczny w tym zakresie. Wykonywanie gazometrii z krwi tętniczej pobranej przez kaniulę założoną uprzednio przez lekarza w stanach nagłego zagrożenia zdrowotnego, jeżeli ukończyła kurs kwalifikacyjny lub posiada tytuł specjalisty w dziedzinie pielęgniarstwa, jeżeli program kursu lub specjalizacji obejmowały treści kształcenia z tego zakresu. Punkt 5. Ustawa utraciła moc na podstawie artykułu 823 punktu 2 ustawy z dnia 11 marca 2022 roku. O obronie Ojczyzny Dziennik Ustaw z 2024 roku. Pozycja spóźni która weszła w życie z dniem 23 kwietnia 2022 roku. Dziennik Ustaw punkt 2 świadczeń leczniczych obejmujących myślnik 6 myślnik POS 821. A dobór sposobów leczenia ran. Jeżeli ukończyła kurs specjalistyczny lub kurs kwalifikacyjny lub posiada tytuł specjalisty w dziedzinie pielęgniarstwa, jeżeli program kursu lub specjalizacji obejmowały treści kształcenia z tego zakresu lub posiada tytuł magistra położnictwa. Wykonywanie intubacji dotchawiczej w stanach nagłego zagrożenia zdrowotnego, jeżeli ukończyła kurs kwalifikacyjny w dziedzinie pielęgniarstwa anestezjologicznego i intensywnej opieki w położnictwie i ginekologii. Podawanie produktów krwiopochodnych, rekombinowanych koncentratów czynników krzepnięcia oraz desmopresyny w stanach nagłego zagrożenia zdrowotnego. Modyfikacja doraźnej dawki leku przeciwbólowego, jeżeli ukończyła kurs specjalistyczny lub posiada tytuł specjalisty w dziedzinie pielęgniarstwa, jeżeli program kursu lub specjalizacji obejmowały treści kształcenia z tego zakresu. Paragraf punkt 8 punkt 1 Pielęgniarka i położna wykonująca zawód w podmiocie leczniczym informuje bez zbędnej zwłoki lekarza, pod opieką którego znajduje się pacjent, o samodzielnym wykonaniu u tego pacjenta, bez zlecenia lekarskiego, świadczeń zapobiegawczych, diagnostycznych, leczniczych i rehabilitacyjnych oraz o podanych produktach leczniczych i wykonanych badaniach. Punkt 2 Przepis ustawy 1 stosuje się odpowiednio do pielęgniarki i położnej sprawującej opiekę nad pacjentem wykonującej zawód poza podmiotem leczniczym, jeżeli w jej obecności pacjent zostanie objęty opieką lekarską. Paragraf punkt 9 punkt 1 Wykaz produktów leczniczych, do stosowania których są uprawnione pielęgniarki i położne samodzielnie bez zlecenia lekarskiego, określa załącznik 3 do rozporządzenia. Punkt 2 Wykaz środków pomocniczych, do stosowania których są uprawnione pielęgniarki i położne samodzielnie bez zlecenia lekarskiego, określa załącznik 4 do rozporządzenia. Paragraf punkt 10 W przypadku braku możliwości interwencji lekarskiej, gdy zwłoka w ich podanie mogłaby spowodować stan nagłego zagrożenia życia lub zdrowia matki lub dziecka, położna jest uprawniona do podania pacjentowi bez zlecenia lekarskiego produktów leczniczych zamieszczonych w wykazie stanowiącym załącznik nr 5 do rozporządzenia.
Paragraf punkt 1. Pielęgniarka i położna może pobierać do celów diagnostycznych bez zlecenia lekarskiego każdy rodzaj materiału do badania, którego pobieranie wynika z uprawnień zawodowych nabytych w ramach kształcenia przeddyplomowego i podyplomowego, w szczególności krew żylną, mocz, ślinę, kał, włosy, skrobiny z paznokci, wymaz górnych dróg oddechowych, wymaz z rany, wymaz z dróg moczowych i narządów płciowych, wymaz z odbytu, wymaz z oka, wymaz z policzka i wymazy cytologiczne. Paragraf punkt 2. Wykaz badań diagnostycznych do samodzielnego przeprowadzania przez pielęgniarkę i położną określa załącznik 6 do rozporządzenia. Paragraf punkt 3. Rozporządzenie wchodzi w życie po upływie 14 dni od dnia ogłoszenia. Punkt 6. Punkt 7. Punkt 6. Rozporządzenie zostało ogłoszone w dniu 8 marca 2017 roku. Punkt 7. Niniejsze rozporządzenie było poprzedzone rozporządzeniem Ministra Zdrowia z dnia 7 listopada 2007 roku w sprawie rodzaju i zakresu świadczeń zapobiegawczych, diagnostycznych, leczniczych i rehabilitacyjnych udzielanych przez pielęgniarkę albo położną samomyślnie bez zlecenia lekarskiego. Dziennik Ustaw pozycja, które utraciło moc z dniem wejścia w życie niniejszego rozporządzenia na podstawie artykułu 102 ustawy 1 ustawy z dnia 15 lipca 2011 roku o zawodach pielęgniarki i położnej. Dziennik Ustaw z 2016 roku. Pozycja 1579 i punkt 20. Dziennik Ustaw myślnik 7 myślnik POS. 821 załączniki do rozporządzenia Ministra Zdrowia z dnia 28 lutego 2017 roku. Dziennik Ustaw z 2025 roku. Pozycja punkt 1 załącznik 1 wykaz produktów leczniczych podawanych pacjentowi przez pielęgniarkę systemu w ramach wykonywania medycznych czynności ratunkowych lub nazwa powszechnie stosowana nazwa w języku polskim. Postać 1, 2, 3, 1 acidum acetylsalicylicum tabletki kwas acetylosalicylowy 2 adenosinum adenozyna 3 amiodaroni hydrochloridum amiodaronu chlorowodorek 4 atropini sulfas atropiny siarczan 5 isosorbidi mononitras isosorbidu monoazotan 6 budesonidum budesonid 7 captoprilum captopril 8 clemastinum klemastyna 9 clonazepamum klonazepam 10 clopidogrelum clopidogrel po teletransmisji i konsultacji z lekarzem oceniającym zapis EK 11 dexametasoni fosfas dexametazonu fosforan 12 diazepamum diazepam 13 drotaverini hydrochloridum drotaweryny chlorowodorek 14 epinefrinum epinefryna 15 fentanylum fentanyl 16 flumazenilum flumazenil 17 furosemidum furosemid 18 gliceroli trinitras glicerolu tiazotan 19 glucagoni hydrochloridum glukagonu chlorowodorek 20 glucosum 5 glukoza 5 21 glucosum 20 glukoza 20 22 heparinum natricum heparyna sodowa 23 hydrocortisonum hydrokortyzon 24 hydroxyzinum hydroksyzyna 25 ibuprofenum ibuprofen roztwór do wstrzykiwań roztwór do wstrzykiwań roztwór do wstrzykiwań tabletki zawiesina do nebulizacji tabletki roztwór do wstrzykiwań roztwór do wstrzykiwań tabletki roztwór do wstrzykiwań tabletki roztwór do wstrzykiwań wlewka doodbytnicza roztwór do wstrzykiwań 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 tabletki aerozol do stosowania podjęzykowego roztwór do wstrzykiwań roztwór do wlewu dożylnego roztwór do wstrzykiwań roztwór do wstrzykiwań roztwór do wstrzykiwań tabletki roztwór do wstrzykiwań tabletki Dziennik Ustaw myślnik 8 myślnik POS.
821 1 2 3 26 ketoprofenum ketoprofen 27 lidocaini hydrochloridum tabletki, roztwór do wstrzykiwań, roztwór do wstrzykiwań, lidokainy chlorowodorek żel 28 magnezji sulfas magnezu siarczan 29 mannitolum myślnik 15 mannitol myślnik 15 30 metamizolum natricum metamizol sodowy 31 metoclopramidum metoklopramid 32 metoprolol tartras metoprolol 33 midazolamum midazolam 34 morfin sulfas morfiny siarczan 35 naloxoni hydrochloridum naloxonu chlorowodorek 36 natrii chloridum sodu chlorek 37 natrii hydrogenocarbonas sodu wodorowęglan a punkt 8 noradrenalinum 38 papaverini hydrochloridum papaweryny chlorowodorek 39 paracetamolum paracetamol 40 płyn fizjologiczny wieloelektrolitowy izotoniczny 41 płyny koloidowe niewymagające pobierania przed iniekcją krwi na grupę oraz próby krzyżowej skrobia hydroksyetylowana, żelatyna modyfikowana, a punkt 9 prasugrel po teletransmisji i konsultacji z lekarzem oceniającym zapisek 42 salbutamolum salbutamol 43 solution zbilansowany roztwór elektrolitowy 44 tietylperazinum tietylperazyna 45 ticagrelorum ticagrelor po teletransmisji i konsultacji z lekarzem oceniającym zapisek 46 o żywieniu medicinalistem medycznym, a punkt 10 tranexamic acid 47 urapidilum urapidyl punkt 8 dodana przez paragraf 1 punkt valid. A rozporządzenia, o którym mowa w odnośniku punkt 2 punkt 9 dodana przez paragraf 1 punktu 2 lit. Rozporządzenia, o którym mowa w odnośniku punkt 2 punkt 10 dodana przez paragraf 1 punktu 2 lit. Rozporządzenia, o którym mowa w odnośniku punkt 2 roztwór do wstrzykiwań, roztwór do wlewu dożylnego, roztwór do wstrzykiwań, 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 roztwór do wlewu dożylnego, roztwór do wstrzykiwań, roztwór do wstrzykiwań, roztwór do wstrzykiwań, czopki, tabletki, roztwór do wstrzykiwań, roztwór do wlewu dożylnego, roztwór do wlewu dożylnego, tabletki, roztwór do wstrzykiwań, roztwór do nebulizacji, roztwór do wlewu dożylnego, czopki, roztwór do wstrzykiwań, tabletki, kas, roztwór do wstrzykiwań, roztwór do wstrzykiwań, dziennik ustaw myślnik 9 myślnik POS. 821 załącznik 2 wykaz produktów leczniczych podawanych pacjentowi przez pielęgniarki zatrudniane lub pełniące służbę w podmiotach leczniczych będących jednostkami budżetowymi, dla których podmiotem tworzącym jest Minister Obrony Narodowej, i jednostkami wojskowymi w warunkach sytuacji kryzysowych i przy zabezpieczeniu medycznym działań jednostek podległych Ministrowi Obrony Narodowej nazwa powszechnie stosowana lub Ustek nazwa w języku polskim 1 2 3 1 acidum tranexamicum kwas tranexamowy 2 amoxicillinum acidum clavulanicum amoksycylina 3 ciprofloxacinum ciprofloxacyna 4 clindamycinum clindamycyna 5 cefotetan cefotetan 6 cloxacillinum cloxacylina 7 etomidat etomidat 8 ertapenem ertapenem 9 fentanylum fentanyl 10 ketaminum ketamina 11 mannitolum mannitol myślnik 5 10 20 roztwór do wstrzykiwań, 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 doustna myślnik lizak, roztwór do wstrzykiwań, roztwór do wlewu dożylnego 12 moxifloxacin, tabletki moksyfloksacyna 13 neostygmina metylsulfaty neostygmina 14 propofol propofol 15 wesuronium bromidy wekuronium 16 sulsametonichloridum chlorsucil sucynocholina 17 bacitracinum bacytracyna 18 proxymetacaina hydrochloride proxymetacaina 19 sulfacetamidum natrisum sulfacetamid roztwór do wstrzykiwań, roztwór Do wstrzykiwań, roztwór do wstrzykiwań, roztwór do wstrzykiwań, krople do oczu, krople do oczu, krople do oczu, dziennik ustaw myślnik 10 myślnik POS. 821 załącznik 3 wykaz produktów leczniczych, do stosowania których są uprawnione pielęgniarki i położne samodzielnie bez zlecenia lekarskiego nazwa powszechnie stosowana lub postać nazwa w języku polskim 1 2 3 1 acidum acetylsalicylicum tabletki kwas acetylosalicylowy 2 budesonidum budesonid 3 captoprilum captopryl 4 clemastinum klemastyna 5 drotaverini hydrochloridum zawiesina do nebulizacji tabletki tabletki syrop tabletki drotaweryny chlorowodorek czopki 6 furosemidum furosemid 7 gliceroli nitras glicerolu tiazotan 8 glucagoni hydrochloridum glukagonu chlorowodorek 9 glucosum 5 glukoza 5 10 glucosum 20 glukoza 20 11 hydrocortisonum hydrokortyzon 12 hydroryzium hydroksyzyna 13 hyoscini butylbromidum roztwór do wstrzykiwań tabletki tabletki aerozol do stosowania podjęzykowego roztwór do wstrzykiwań roztwór do wlewu dożylnego roztwór do wstrzykiwań roztwór do wstrzykiwań krem maść tabletki syrop tabletki Hioscyny butylobromek czopki 14 ibuprofenum ibuprofen tabletki 15 ketoprofenum ketoprofen tabletki 16 lidocaini hydrochloridum żel lidokainy chlorowodorek aerozol 17 loperamid hydrochloridum loperamidu chlorowodorek 18 magnesi sulfas magnezu siarczan 19 metamizolum natricum metamizol sodowy 20 metamizolum natricum papaverinum atropinum metamizol sodowy papaweryna atropina 21 metoclopramidum metoklopramid 22 metoprololi tartras metoprololu 23 natrichloridum sodu chlorek roztwór do wstrzykiwań tabletki roztwór do wstrzykiwań tabletki czopi czopi tabletki tabletki roztwór do wlewu dożylnego dziennik ustaw myślnik 11 myślnik POS. 821 1 2 3 24 papaverini hydrochloridum papaweryny chlorowodorek 25 paracetamolum paracetamol 26 płyn fizjologiczny wieloelektrolitowy izotoniczny 27 salbutamolum salbutamol 28 suppositoria gliceroli czopki glicerolowe 29 solution zbilansowany roztwór elektrolitowy 30 etylperazinum dietylperazyna 31 ożywienium medicinalis tlen medyczny 32 epinefrinum epinefryna 33 produkty lecznicze oznaczone symbolem OC dotyczy położnej. Roztwór do wstrzykiwań czopki tabletki, roztwór do wstrzykiwań, roztwór do wlewu dożylnego, roztwór do nebulizacji czopki, roztwór do wlewu dożylnego czopki, tabletki, gaz, roztwór do wstrzykiwań, wszystkie dostępne dziennik ustaw myślnik 12 myślnik POS. 821 załącznik 4 wykaz środków pomocniczych, do stosowania których są uprawnione pielęgniarki i położne samodzielnie bez zlecenia lekarskiego lub nazwa środka pomocniczego 121 zestawy infuzyjne do osobistej pompy insulinowej 2 cewniki jednorazowe do odsysania górnych dróg oddechowych 3 cewniki zewnętrzne 4 cewniki urologiczne 5 cewniki jednorazowe urologiczne lub hydrofilowe cewniki urologiczne 6 worki do zbiórki moczu z odpływem 7 worki do zbiórki moczu w przypadku nefrostomii 8 worki stomijne samoprzylepne jednorazowego użycia w systemie jednoczęściowym lub worki i płytki w systemie dwuczęściowym lub inne sprzęt stomijny 9 środki absorpcyjne pieluchomajtki, pieluchy anatomiczne, majtki chłonne, podkłady. Wkłady anatomiczne 10 pończochy kikutowe kończyn górnych i dolnych 11 majteczki po wyłuszczeniu lub w przypadku wrodzonego braku w stawie biodrowym 12 poduszka przeciwodleżynowa pneumatyczna 13 materac przeciwodleżynowy 14 opatrunki emplastry 15 paski diagnostyczne do oznaczania glukozy we krwi 16 nebulizator generator aerozolu 17 maska tlenowa dziennik ustaw myślnik 13 myślnik POS.
821 Załącznik 5 wykaz produktów leczniczych podawanych pacjentowi przez położną bez zlecenia lekarskiego w przypadku braku możliwości interwencji lekarskiej, gdy zwłoka w ich podanie mogłaby spowodować stan nagłego zagrożenia życia lub zdrowia matki lub dziecka. Nazwa powszechnie stosowana lub postać nazwa w języku polskim 1, 2, 3, 1 demoxytocinum demoksytocyna tabletki 2 drotaverini hydrochloridum drotaweryny chlorowodorek 3 hyoscini butylbromidum tabletki roztwór do wstrzykiwań roztwór do wstrzykiwań hioscyny butylobromek tabletki 4 magnesii sulfas magnezu siarczan 5 metylergometrini maleas metylergometryny maleinian 6 oxytocinum oksytocyna 7 papaverini hydrochloridum papaweryny chlorowodorek czopki roztwór do wstrzykiwań roztwór do wstrzykiwań roztwór do wlewu dożylnego roztwór do wstrzykiwań roztwór do wstrzykiwań dziennik ustaw myślnik 14 myślnik POS 821 załącznik 6 wykaz badań diagnostycznych do samodzielnego przeprowadzania przez pielęgniarkę i położną. Nazwa badania diagnostycznego 1.2.1 Badania przeprowadzane z zastosowaniem analizatorów. Myślnik morfologia krwi obwodowej z wzorem odsetkowym i płytkami krwi, myślnik sód, myślnik potas, myślnik wapń, myślnik kreatynina, myślnik glukoza, myślnik mleczany, myślnik czas protrombinowy i myślnik gazometria z krwi żylnej, myślnik gazometria z krwi włośniczkowej 2 badania przeprowadzane za pomocą szybkich testów diagnostycznych, myślnik białko, myślnik reaktywny, myślnik troponina, myślnik hemoglobina glikowana PAC, myślnik badanie moczu białko, ciała ketonowe, cukier, test ciążowy 3 badania przeprowadzane z zastosowaniem innych urządzeń pomiarowych, myślnik przezskórny pomiar bilirubiny, myślnik pomiar glikemii za pomocą glukometru.